Warren Buffett to legenda świata inwestycji. Jego historia zaczyna się w Omaha, gdzie już jako młody chłopak wykazywał zainteresowanie finansami. W wieku jedenastu lat kupił swoje pierwsze akcje, a w wieku trzynastu lat prowadził własny biznes dostarczania gazet. Nazywany jest wyrocznią z Omaha z powodu swoich niesamowitych umiejętności przewidywania trendów rynkowych. Jego zdolność do analizy i przewidywania ruchów rynkowych przyniosła mu nie tylko bogactwo, ale i szacunek w świecie finansów. Jego firma Berkshire Hathaway to prawdziwy gigant inwestycyjny. Buffett przekształcił ją z upadającej firmy tekstylnej w jedną z największych korporacji na świecie, inwestując w różnorodne branże, od ubezpieczeń po kolej. Buffett słynie z długoterminowych strategii i ostrożnego podejścia do inwestowania. Jego filozofia inwestycyjna opiera się na zasadzie kupowania wartościowych firm i trzymania ich przez długi czas, co często nazywa się kup i trzymaj. Nie ma więc nic dziwnego, że gdy Buffett mówi o możliwości krachu, ludzie nadstawiają uszu. Jego słowa mają ogromny wpływ na rynki finansowe i często wywołują szeroką dyskusję wśród inwestorów. W ostatnich miesiącach Buffett wyrażał zaniepokojenie sytuacją na rynkach finansowych. Jego analizy wskazują na nadchodzące trudności, które mogą wpłynąć na globalną gospodarkę. Według niego wiele czynników wskazuje na zbliżającą się korektę, a nawet krach. Wzrost zadłużenia, niestabilność polityczna i nadmierna wycena akcji to tylko niektóre z problemów, które mogą prowadzić do poważnych konsekwencji. Co to oznacza dla zwykłych inwestorów? Czy powinniśmy się bać? Buffett zawsze podkreślał znaczenie edukacji finansowej i świadomego podejścia do inwestowania. W tym filmie przyjrzymy się bliżej ostrzeżeniom Buffetta i postaramy się odpowiedzieć na te pytania. Zrozumienie jego perspektywy może pomóc nam lepiej przygotować się na przyszłe wyzwania i podejmować mądrzejsze decyzje inwestycyjne. Pierwszym sygnałem ostrzegawczym dla Buffetta są wysokie ceny akcji. Wskaźniki takie jak Price to Earnings, czyli C Z, są na rekordowo wysokich poziomach. Oznacza to, że inwestorzy płacą krocie za każdy złoty zysku generowanego przez firmy. Buffett porównuje to do bańki spekulacyjnej, która w końcu musi pęknąć. Według Buffetta wiele firm jest po prostu przewartościowanych. Ich ceny nie odzwierciedlają rzeczywistej wartości ich aktywów, ani potencjału wzrostu. To sprawia, że rynek jest jak domek z kart, podatny na nagłe spadki, jeśli inwestorzy zaczną masowo pozbywać się akcji.
Kolejnym powodem do niepokoju są niskie stopy procentowe. W ostatnich latach polityka monetarna wielu krajów skupiła się na utrzymywaniu stóp procentowych na bardzo niskim poziomie. Przez lata banki centralne utrzymywały stopy na rekordowo niskich poziomach, aby pobudzić gospodarkę. Taka strategia miała na celu zwiększenie dostępności kredytów i zachęcenie do inwestycji. To sprawiło, że pożyczanie pieniędzy było tanie jak barszcz, co z kolei prowadziło do wzrostu inwestycji w akcje. Niskie koszty pożyczek sprawiły, że inwestowanie w rynek akcji stało się bardziej opłacalne. Inwestowanie w akcje stało się bardziej atrakcyjne niż lokowanie kapitału w bezpieczne, ale nisko oprocentowane instrumenty, takie jak obligacje. W rezultacie wielu inwestorów zaczęło przenosić swoje środki z obligacji do akcji, co dodatkowo napędzało wzrost cen akcji. Buffett obawia się, że niskie stopy procentowe doprowadziły do powstania baniek spekulacyjnych na rynkach. Jego zdaniem tanie pieniądze skłaniają inwestorów do podejmowania nadmiernego ryzyka. Inwestorzy, szukając zysków, byli skłonni ryzykować jak szaleni, inwestując w coraz bardziej ryzykowne aktywa. To zjawisko jest szczególnie widoczne na rynkach finansowych, gdzie chęć osiągnięcia wysokich zysków często przeważa nad ostrożnością, co doprowadziło do zawyżenia cen aktywów. Wysokie ceny aktywów mogą być niebezpieczne, ponieważ są one często wynikiem spekulacji, a nie rzeczywistej wartości. Wzrost stóp procentowych może odwrócić ten trend i wywołać panikę na rynkach. Gdy stopy procentowe zaczną rosnąć, koszty pożyczek wzrosną, co może prowadzić do spadku inwestycji i gwałtownego spadku cen aktywów. To z kolei może wywołać panikę wśród inwestorów i doprowadzić do gwałtownych ruchów na rynkach finansowych. Czarne chmury nad gospodarką. Buffett zwraca również uwagę na niepewność makroekonomiczną. Inflacja rośnie na całym świecie. Ceny surowców, takich jak ropa naftowa i gaz ziemny, szybują w górę niczym rakiety. Wojna w Ukrainie i napięcia geopolityczne dodatkowo komplikują sytuację. Te czynniki tworzą nieprzewidywalne środowisko dla firm i inwestorów. W obliczu rosnących kosztów i spowolnienia gospodarczego firmy mogą mieć problemy z utrzymaniem rentowności. To z kolei może prowadzić do spadku zysków i spadku cen akcji. Efekt stada. Buffett często mówi o psychologii tłumu i jej wpływie na rynki. Według niego inwestorzy często ulegają emocjom, strachowi i chciwości. Kiedy rynek rośnie, ludzie kupują akcje, bo boją się, że przegapią okazję do zarobku, jak na wyprzedaży w ulubionym sklepie. To napędza ceny jeszcze wyżej, tworząc bańkę. Kiedy rynek zaczyna spadać, strach bierze górę. Ludzie masowo sprzedają akcje, co prowadzi do dalszych spadków. Buffett ostrzega przed takim stadnym zachowaniem i zachęca do zachowania zimnej krwi i racjonalnego myślenia.
Reakcja rynku i ekspertów. Ostrzeżenia Buffetta spotkały się z mieszanymi reakcjami. Część ekspertów zgadza się z jego diagnozą i przewiduje zbliżającą się korektę. Inni są bardziej optymistyczni i wskazują na silny wzrost gospodarczy oraz dobre wyniki finansowe firm. Sam Buffett nie jest jednak wróżką. W przeszłości zdarzało mu się popełniać błędy w swoich prognozach. Mimo to jego ostrzeżenia warto potraktować poważnie, biorąc pod uwagę jego doświadczenie i sukcesy inwestycyjne. Wnioski, spokój i dywersyfikacja. W dzisiejszym świecie finansów, gdzie zmienność rynków jest na porządku dziennym, spokój i dywersyfikacja stają się kluczowymi elementami skutecznej strategii inwestycyjnej. Co więc powinni zrobić inwestorzy w obliczu tych ostrzeżeń? Jakie kroki podjąć, aby zabezpieczyć swoje inwestycje i jednocześnie maksymalizować zyski? Przede wszystkim bez paniki. Panika jest najgorszym doradcą w świecie finansów. W momentach kryzysu zachowanie zimnej krwi może być kluczowe dla ochrony naszych oszczędności. Sprzedaż akcji w panice to jak sprzedaż oszczędności życia za grosze. Warto pamiętać, że rynki finansowe mają tendencję do odbijania się po okresach spadków. Zamiast tego warto zachować spokój i ocenić swoją sytuację finansową. Przeanalizowanie swoich inwestycji i zrozumienie, dlaczego je wybraliśmy, może pomóc w podejmowaniu bardziej świadomych decyzji. Buffett radzi, aby postawić na dywersyfikację portfela inwestycyjnego. Dywersyfikacja to nie tylko rozłożenie ryzyka, ale także szansa na zyski z różnych źródeł. Inwestowanie w różne klasy aktywów, takie jak akcje, obligacje, nieruchomości czy surowce, może pomóc zminimalizować ryzyko strat. Każda z tych klas aktywów reaguje inaczej na zmiany rynkowe, co pozwala na lepsze zarządzanie ryzykiem. Ważne jest również, aby inwestować długoterminowo i nie reagować nerwowo na krótkoterminowe wahania rynkowe. Długoterminowe podejście pozwala na wykorzystanie efektu procentu składanego i zmniejsza wpływ chwilowych spadków. Pamiętajmy, że rynek jest jak huśtawka. Są wzloty i upadki, ale w długim terminie zazwyczaj rośnie. Historia pokazuje, że mimo okresowych kryzysów, rynki finansowe mają tendencję do wzrostu. A co wy o tym sądzicie? Jakie są wasze strategie na zachowanie spokoju i dywersyfikację w trudnych czasach? Czy zgadzacie się z ostrzeżeniami Warrena Buffetta? Czy uważacie, że dywersyfikacja jest kluczem do sukcesu w inwestowaniu? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wasze opinie są dla nas bardzo cenne i mogą pomóc innym inwestorom w podejmowaniu lepszych decyzji. I nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata finansów. Dzięki subskrypcji nie przegapicie żadnych ważnych aktualizacji i porad dotyczących inwestowania.